Siemka, tu Rehkopf. Witam was w ósmym odcinku z Wiedźmin trzy Dziki Gon. Okej, no to idziemy do Barona.
Co się pcha? Pożar! Znowu napruty latem. Idźże go uspokój. Oswin! Gdzie jest Oswin? Widział go ktoś?
Chyba do stajni szedł.
Co?
Pali się, nie widzicie? Czemu nikt nie gasi?
Bo się wszyscy boją, jak baron w szał wpadnie, to nie ma zmiłuj.
Mój brat jest w stajni. Ratujcie go, bo spłonie żywcem. On i konie!
Spróbuję.
Tylko się pośpiesz!
Cholera wie dymu. Muszę się śpieszyć.
Tutaj! Tutaj! Nie mogę wyjść! Powała się spaliła!
Idę po ciebie!
Okej. I otwieramy drzwi.
Ho, ho, ho! Mamy bohatera! Masz u mnie za to beczkę liryjskiego!
Wiem, że twoja żona poroniła. To było przed tym, czy po tym, jak ją pobiłeś?
Co ty mi tu imputujesz?
Nie rób ze mnie idioty! Lałeś je od dawna. W końcu nie wytrzymały i uciekły. Tak było? Żałosne. Uciekły od ciebie, tak było?
Umrzesz, chuju!
Musimy porozmawiać.
Siadaj. Biły się.
W życiu nie podniosłem ręki na Tamarę. Nigdy.
A na Annę?
Anna to co innego. Zawsze wiedziała, jak mnie wkurwi.
Od początku wiedziałeś, że uciekły.
Wiedziałem.
Czemu nie powiedziałeś? Zmarnowałeś mój czas.
A za jakiego cienkiego chuja byś mnie miał, gdybyś zobaczył, że własnej córki i własnej żony nie umiem upilnować.
Mów wszystko, co pamiętasz z dnia ucieczki. Tym razem chcę usłyszeć prawdę.
Piłem wtedy trzeci dzień. Przyszła Anna, powiedziała, że odchodzą. Błagałem, żeby została, ale nie chciała słuchać. Próbowałem ją zatrzymać. Szarpała się. W końcu upadła. Nic więcej nie pamiętam. Obudziłem się rano z owsianymi portkami i guzem na głowie. A ich już nie było. Kurwa! Wiedźminie, wiesz jak to jest? Chuja tam możesz wiedzieć. Nic mi nie zostało. Nic. Tylko flaszka.
Co było potem?
Potem było jeszcze gorzej. Jak się obudziłem, zachodziło słońce, ale nie wiem, ile minęło dni. Myślałem, że to wszystko to tylko jakiś pieprzony wid. Poszedłem do sypialni, ale nie zastałem Anny. Za to wszędzie była krew. Wtedy już wiedziałem. Poroniła. Z sercem w gardle podszedłem do łóżka i zobaczyłem je. Leżało tam. Maleńkie, bezbronne. W zakrwawionych prześcieradłach. Martwe. Przeze mnie.
Przez ciebie albo nie przez ciebie ten talizman, który nosiła Anna, mógł mieć z tym coś wspólnego. Albo raczej to, że go straciła.
Co zrobiłeś z dzieckiem?
A co miałem zrobić? Wyniosłem i zakopałem.
Tak po prostu?
Nie myślałem wtedy, kurwa, o pogrzebie. Chciałem, żeby to się skończyło. Marzyłem o tym dziecku, mówiłem Aneczce, przyjdzie na świat, to wszystko się zmieni na lepsze. A ono umarło, zanim się urodziło. Rozumiesz, Wiedźminie? Moje dziecko umarło.
Weź się w garść. Tacy jak ty wyglądają żałośnie, kiedy się rozklejają.
Nie masz serca.
Po to poddają nas mutacjom. Ale mam dobrą wiadomość. Twoje martwe dziecko pomoże nam odnaleźć to żywe. I twoją żonę też.
Co? Jak to?
Bywa, że poronione płody, jeśli nie odprawi im się pochówku, zamieniają się w porońce.
O czym ty, kurwa? W co?
Nie musisz znać szczegółów. Pomogą nam w tym więzy krwi, które łączą porońca z twoją żoną i córką. Dzięki nim je odnajdziemy.
Jak?
Są dwa sposoby. Legenda mówi, że porońca można rytualnie pogrzebać pod progiem domu. Wtedy zamienia się w kłobuka. To taki hmm, duch opiekuńczy, który być może doprowadzi mnie do twojej rodziny.
A ten drugi sposób?
Trzeba go zabić i wziąć trochę krwi. W tym przypadku trzeba będzie skorzystać z pomocy guślarza.
Nie zabijaj mojego dziecka. Dość się już wycierpiało. Odczaruj je. Niech zazna wreszcie spokoju.
Cokolwiek zrobimy, najpierw musimy znaleźć porońca.
Pokażę ci, gdzie je pochowałem. I wykopię ten grób pod progiem.
Jeśli przemiana w kłobuka okaże się bójdą, pewnie pochowają w nim nas obu. Tak czy inaczej, będzie jak znalazł. Im szybciej to załatwimy, tym lepiej.
To poczekaj tu ze mną. Wyjdziemy przed...
Każ ludziom nie wychodzić z domów. Niech nakreślą pod drzwiami linię z soli. I posta...
Wziąć szpadel, żeby mogiłę rozkopać?
Wiesz, przyda się później. Do rozkopania mogiły nie będzie potrzebny.
Jeszcze kawałek idź za mną.
Nadaliście dziecku imię?
Nie, skąd?
Błąd. Imiona mają moc pieczętującą.
Okej, tędy.
To tutaj.
Piękne miejsce wybrałeś.
Odpuść mi już. Przecież kurwa wiem, że źle zrobiłem.
Przynajmniej tyle. Dół jest rozkopany i pusty.
Co to znaczy?
Że poroniec wyszedł na żer.
Patrz!
Weź go na ręce, szybko.
Okej, to.
A to jak się rozsierdzi, ani się obejrzymy i nas zagryzie.
Nie podnoś głosu, bo go rozjuszysz. Na razie jest spokojny.
O ja pierdolę, a jeśli się zaniepokoi?
Przegryzie ci tętnicę szyjną i wykrwawisz się, zanim zdąży ci pomóc. Mów, gdyby zaczął się wiercić, uspokoję go magią. Weź go na ręce. Teraz.
Bogowie miłosierni.
Wracamy do kasztelu.
Jak to? Z nim?
Zdaje się, że to ty chciałeś sprawdzić siłę legend i zmienić go w kłobuka.
Możesz, kurwa!
No co on się tak wlecze?
Głodne widła. Ręce.
Ależ się wierci. Uspokoił się. Ale co chcesz z nim zrobić?
Nie ja, tylko ty. Mówiłem ci, trzeba zakopać go pod progiem. Jeśli podania są prawdziwe, jutro zmieni się w kłobuka. Odtąd będzie związany z twoim domem, a mnie pomoże odnaleźć twoją rodzinę.
O nie, znowu.
Coraz ich więcej, musimy się śpieszyć.
Znowu to samo. Udało się. Przestał.
Wybrałeś imię?
Nie!
No to wymyśl jakieś, to ważne.
To, to dziewczynka. Jak Aneczka chciałaby ją nazwać? Co teraz?
Powtarzaj za mną. Na siły nieba i ziemi.
Na siły nieba i ziemi.
Na świat, który miał się stać twoim domem.
Na świat, który miał się stać twoim domem.
Wybacz mi ty, która przyszłaś, a której nie przyjąłem.
Wybacz mi ty, która przyszłaś, a której nie przyjąłem.
Nadaję ci imię, powiedz je. I uznaję za córkę.
Nadaję ci imię Dea. I uznaję za córkę.
Dobrze, a teraz zakop ciało.
Co teraz?
Kiedy minie doba, Dea powinna zamienić się w kłobuka. Zostanę tu i poczekam. Ty wracaj do siebie.
Zaczekam z tobą.
Nie ma mowy.
Ale to moje dziecko. To ja jestem za to wszystko odpowiedzialny.
Czas na rodzicielskie odruchy już minął. Poza tym nic więcej nie możesz zrobić.
Ale...
Żadnych ale. Teraz została już tylko wiedźmińska robota. Muszę tu poczekać dobę, aż poroniec zamieni się w kłobuka. Idź do domu i postaraj się nie upić do nieprzytomności. Wzywam cię mocą krwi i zaklinam imieniem. Przybądź na moje wezwanie, Dea. I wskaż mi drogę do swoich krewnych.
No dobra, to idziemy za kłobukiem.
Ratujcie! Matuś!
Tędy, tędy.
Wezmę, wezmę.
Mm.
Wezmę, wezmę.
Lawendy to tam raczej nie trzymali, ale może warto się tu rozejrzeć.
Okej. O to.
Podkowa? Smolarzy na pewno nie byłoby stać na konia. Bransoletka. Któraś z nich musiała ją upuścić. Ubrania? Czyżby się tu przebrały? Obie to były. Znaczy, że idę dobrym tropem.
Okej, no to dalej.
Chyba chce mi pokazać coś jeszcze. Pokaż, co umiesz.
Okej, mutageny. To idziemy dalej. Okej, to... I mutageny. Tędy. Okej.
Trupojady miały używanie. Ale i tak warto się temu przyjrzeć. Ty lubisz srebra, co? Powinienem zbadać to końskie truchło. Co my tu mamy? Kości już tu chwilę leżą.
Nadgryzły siodło? Trupojady robią się coraz bardziej żarłoczne. Ślady wielkich szponów. Na pewno nie należały do trupojadów. Brakuje podkowy. Albo to zbieg okoliczności, albo to ten koń zgubił ją w starej smolarni. Oderwany łeb. To mogło zrobić tylko coś naprawdę silnego. Musiało je tu zaskoczyć jakieś potężne bydle. Mam nadzieję, że jakimś cudem przeżyły. Hmm, wygląda na to, że ślad się jeszcze nie urwał.
To idziemy dalej. Tędy. I trafiliśmy do rybackiej chaty.
Rybacka chata? On chyba chce, żebym zbadał to miejsce.
A kto to?
Idźcie do drugiej izby.
Czego u nas szukacie? Nasza chata z kraja. Nic nie mamy, nic nie wiemy.
Potrzebuję informacji. Szukam dwóch kobiet. Żony i córki krwawego barona.
Nikogo tu nie było, panie.
Na pewno? Może chociaż tędy przejeżdżały. Córka jest niewysoka, około dwudziestu lat. Jej matka raczej szczupła, około czterdziestki. Widzieliście je?
To ta, co tu była kiedyś w nocy, prawda, mamo?
Cicho, synek.
Co się stało z tą dziewczyną? Twój syn powiedział już tyle, że nie warto dalej iść w zaparte.
Nie wyglądacie, panie, na jednego z ludzi jej ojca.
Bo nim nie jestem. Szukam Tamary i jej matki. Muszę wiedzieć, czy żyją, czy są bezpieczne.
Tamara na pewno siedzi u mojego brata w Oxenfurcie, ale z panią Anną to inna sprawa. Chociaż pewnie wszędzie i lepiej niż na brońcach u pana barona.
Czemu?
Bo... bo on ją lał, panie. Panią Annę znaczy. Wszyscy o tym wiedzieli, ale... Eh, nikt palcem nie kiwnął.
Co się stało z matką Tamary?
Yy, to było tak. Czekałem na nie w starej smolarni, przyprowadziłem konie. Zimno było jak diabli, a i ciemno tak, że na dwa łokcie nic nie widziałem. Księżyc stał wysoko, a one nie przychodziły. Już się bać zacząłem, że je jakie licho porwało, ale w końcu się zjawiło i ruszyliśmy w stronę rzeki. Nagle ni stąd, ni zowąd zerwał się wicher. Myślałem, że mi łeb urwie. A do tego jeszcze te ptaszyska. Całe chmary krążyły nad lasem, a wrzask taki podniosły, że aż w uszach dzwoniło. Pani Anna krzyknęła i skuliła się. Tamara wzięła ją za ręce i wtedy to zobaczyłem. Na dłoniach miała płonące znaki.
Jakie znaki?
No, takie jakby jej kto żelazem wypalił. Na dłoniach od środka.
Wypalił? Tak jak się znakuje bydło?
No tak, tyle że te znaki nie były czarne, wystygnięte, tylko rozżarzone, jakby płonęły żywym ogniem.
No dobrze. Co było dalej?
Pociemniało jeszcze bardziej. Jakby kto zgasił wszystkie gwiazdy. W jednej chwili świerszcze ucichły. A w lesie, jak ktoś nie ryknie. Zimne poty mnie zlały. Ani się obejrzałem, z puszczy wypadła bestia, wielka jak stodoła, rogata i ze ślepiami błyszczącymi jak rozżarzone węgle. Myślałem, że to już koniec. Bestia dopadła konia pani Anny i łeb mu urwała, a ją samą w las poniosła. Nasze konie, znaczy mój i panienki Tamary, się spłoszyły i pędziły na złamanie karku. Tylko dlategośmy uciekli. Tamara chciała wrócić po matkę. Szczęściem żona ją od tego odwiodła i przekonała, że sama nic nie zdziała.
Dzięki za pomoc.
Ta panienka, wszystko będzie z nią dobrze, prawda?
Zrobię co w mojej mocy.
Okej.
Czyli tu kończy się nasza wspólna droga. Dziękuję ci, Dea. Odejdź w pokoju.
Dziękuję za oglądanie mojego materiału. Zasubskrybujcie mój kanał i dajcie łapkę w górę, jeśli wam się podobało. Do następnego odcinka. Pozdrawiam, Rehkopf.